Z Ewangelii według świętego Jana. Jezus rzekł: Jeśli mnie kto miłuje, będzie zachowywał moją naukę, a Ojciec mój umiłuje go i przyjdziemy do niego i mieszkanie u niego uczynimy. Kto nie miłuje mnie, ten nie zachowuje słów moich, a nauka, którą słyszycie, nie jest moja, ale tego, który mnie posłał, Ojca. To wam powiedziałem, przebywając wśród was, a Paraklet, Duch Święty, którego Ojciec pośle w moim imieniu, On was wszystkiego nauczy i przypomni wam wszystko, co ja wam powiedziałem. Pokój zostawiam wam, pokój mój daję wam. Nie tak, jak daje świat, ja wam daję. Niech się nie trwoży serce wasze, ani się lęka. Słyszeliście, że powie, wam powiedziałem, odchodzę i przyjdę znów do was. Gdybyście mnie miłowali, rozradowalibyście się, że idę do Ojca, bo Ojciec większy jest ode mnie. A teraz powiedziałem wam o tym, zanim to nastąpi, abyście uwierzyli, gdy się to stanie. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków.
Na wieki wieków. Amen.
Amen.
Witamy w programie Spotkania z Wiarą. Ksiądz Dominik Szymański. Dzisiaj moimi gośćmi są Piotr i Jolanta Zborowscy. Małżeństwo z, ze stażem dwadzieścia cztery lata, więc już całkiem pokaźny staż, oraz
dwadzieścia cztery lata.
Dwójka synów.
dwójka synów, owoce małżeństwa. Należycie też do wspólnot Domowego Kościoła i
Przyjaciół Ulubieńca.
więc taka formacja, tak, kombo <laughs> złożona, oby pomaga.
Kombo. Pomaga.
Już na samym początku sobie powiemy o tym, że pomaga. Natomiast dzisiaj rozważamy Słowo Boże z niedzieli. Jest to fragment Ewangelii według świętego Jana. Ewangelia Jana nam towarzyszy już bardzo długo. Dzisiaj nas przygotowuje do zesłania Ducha Świętego, chociaż do tego wydarzenia w Kościele jeszcze dwa tygodnie. Jednak dzisiaj już jakby słyszymy to, co ma nastąpić. I Jezus też mówi dzisiaj w tym słowie o miłości, o zachowywaniu nauki, ale również o tym, czym owocuje zachowywanie, zachowywanie nauki. Wyjdziemy może troszeczkę od końca, nie? Jaki jest jakby owoc tego, że ja żyję z Bogiem? Słyszymy tutaj o zamieszkaniu.
Umiłujemy Go i przyjdziemy do Niego i mieszkanie u Niego uczynimy. Jak to rozumiemy? Nam się kojarzy mieszkanie z meblami, z domem, z jakimś blokowiskiem, z L S M-ami, a no Bóg chce zamieszkać.
Tak, chce zamieszkać i to w kim? W nas, w takich marnych naczyniach. Chce zamieszkać i dawać nam swoją miłość, abyśmy my tą miłością, którą mamy od Boga, umieli się dzielić z bliźnimi.
Mhm, czyli jakby owocem zamieszkania ma być życie Bożym życiem, czyli tak. życie, no tak najogólniej można powiedzieć i pokrótce, e, miłością. E, no i jakby doprowadzenie do tego, czy jakby, żeby osiągnąć ten owoc życia miłością, to znaczy, żeby ktoś obserwując mnie widział we mnie chrześcijanina, e, to też e, no, mamy pewne wskazówki. E, tutaj w taki sposób ogólny dosyć powiedziane w tym fragmencie, e, że przyjdziemy do Niego, ale jeszcze wcześniej, kto mnie miłuje, będzie zachował moją naukę. Co to jest? Jak rozumiemy zachowywanie nauki?
Yy, znaczy, według mnie jest to po prostu wola Boża i, i przykazania, które nam Pan Bóg daje, nie? Albo na, nawet samo, samo ta nauka, którą wyprowadza się, jest wyprowadzona w Ewangelii przedstawiona, nie? I, i to jest nauka, którą Jezus nam daje. Nie to, że ze Starego Testamentu, tylko w Nowym Testamencie jest zupełnie odwrócenie tych starotestamentalnych nauk. Jest to coś nowego i, i Jezus wiedział, że to będzie dla nas dobre, a to, co jest dobre, prowadzi nas do miłości Boga, bliźniego i siebie samego.
Mhm. No, czy powiedziałeś, że jest odwrócenie, raczej wypełnienie, nie? Czyli jakby Jezus w sposób doskonały jakby wypełni to prawo Starego Testamentu, ale jakby otworzy nas na coś więcej. No dobrze, tutaj zwróciłbym też uwagę na, na to, że kto zachowuje moją naukę, nie? Czyli jakby nie tylko ten, kto usłyszy moją naukę, bo takich było wielu nawet za czasów Jezusa i takich jest dzisiaj wielu w Kościele. No, nie należymy wcale do społeczeństwa, które tak marnie uczestniczy w mszach świętych, bo mówi się około trzydzieści procent jeszcze przynajmniej w naszej diecezji chodzi na niedzielne Eucharystię. Tylko jak potem patrzymy, co się dzieje w naszych społecze- w naszym społeczeństwie, czy co się dzieje, nie wiem, no nawet jak jedziemy samochodem, jak się denerwujemy, to czy mamy w sobie tą naukę, nie? Jakby na ile e, Na ile ona w nas jest żywa, na ile jesteśmy w stanie ją, ją zachować. Nie? I to jest chyba tak, tak, tak wysoko podniesiona poprzeczka, nie? Chociażby w tym jednym słowie. No dobra, pójdźmy dalej w tym, w tym rozważaniu. To wam powiedziałem, przebywając wśród was, a Paraklet, Duch Święty, którego Ojciec pośle w moim imieniu, On was wszystkiego nauczy. To jest ciekawe, że w ostatnim czasie jakby wracamy do tego słowa paraklet, bo wcześniej, we wcześniejszych lekcjonarzach było słowo pocieszyciel. Pocieszyciel i paraklet. Kiedyś pamiętam jeszcze jako neoprezbiter zadałem takie pytanie ludziom, co to znaczy paraklet, podczas gdy w ogóle to słowo pocieszyciel było w lekcjonarzu. Nie? To, to w zasadzie nikt nie potrafił na to słowo odpowiedzieć, nie? Bo tak bliskie było słowo pocieszyciel, ale to chyba też jest dobre. Nie? Jak wy rozumiecie słowo pocieszyciel?
Jeżeli jestem w strapieniu, no to zwracam się do Ducha Świętego i jest mi tak duchowo lepiej, jest mi lżej, może na tej zasadzie, nie?
Znaczy, to też chyba, żeby, żeby doświadczyć takiego pocieszenia, to trzeba być w jakimś strapieniu, nie? I my chyba doświadczamy, no codzienność nam doładowuje pewnego bagażu strapień, trosk, których chyba no, nie zawsze jesteśmy w stanie nieść samemu. I, i dlatego potrzebujemy tego Ducha Świętego, żeby nas jakby pocieszył, że, że nie jesteśmy sami, ale to drugie słowo to paraklet, to jest obrońca, to jest adwokat, a ten, który stoi też obok, nie? Który mi broni mnie przed oskarżycielem, ale kto jest tym oskarżycielem? Wiadomo, że może być to demon, szatan, ale y, też ja sam mogę być dla siebie oskarżycielem. Ja mówię taką homilię teraz do was, ale <laughs> po to was zaprosiłem, żeby z wami rozmawiać. Więc y, czy to jest prawda, nie? Że, że, że ja sam się mogę tak oskarżyć, czy oskarżać?
My bardzo często w takiej codzienności oskarżamy siebie i nawet to, że jesteśmy tutaj i rozmawiamy z księdzem, to też jest, ja bym powiedziała, działanie Ducha Świętego, bo On nas broni od oskarżaniem siebie o to, że my nie powinniśmy tutaj być i nie powinniśmy się dzielić swoją wiarą, bo to, bo to jest dla nas trudne właśnie dzielić się publicznie swoją wiarą, tak? Stajemy się w tym momencie takimi świadkami Boga. I, i cieszymy się, że, że dostaliśmy taką szansę, żeby tutaj być, że Duch Święty zadziałał i nas zaprosił, a my odpowiedzieliśmy tak.
Mhm.
Czy ja na przykład spotkałem się z tym, że Oskarżałem sam siebie i to przez dłuższy czas, że bałem się po prostu, że nie będę w stanie świadczyć o Panu Bogu albo w ogóle się Go wyprę i w momencie, kiedy przyjdzie jakaś próba czy trudne doznanie, ja nie będę w stanie stanąć po, po Jego stronie, nie?
Ale to jest ciekawe, bo jakby ja was znam powiedzmy dwa lata, gdzie no widzę was w kościele nie tylko w niedzielę, ale w ogóle na tygodniu i jakby takie oskarżenie wydaje się czasem bezpodstawne, nie? To znaczy ono nie może prowadzić, nie może pochodzić od Boga, nie? Kiedy ja no, wypełniam, przynajmniej staram się wypełnić Jego wolę, jakby nie, nie czuję, że mam na sumieniu jakiś grzech ciężki, a mimo wszystko coś mnie oskarża, nie? Że ty nie jesteś godzien, że nie jesteś w stanie, nie powinieneś i to jest ewidentnie jakby takie oskarżenie, które gdzieś tam no, demon może nawet nam podpiąć, nie? I jakoś, że, że my się czujemy w takiej, w takiej totalnej jakby niedoskonałości, ale nie, nie chodzi o tą niedoskonałość w obliczu majestatu Bożego, nie? Ale tak, takiej niedoskonałości, która ma mnie odwieść od tego majestatu, nie? Jakby Duch Święty to jest ten, ten obrońca, który broni mnie przed takim myśleniem o sobie, że nie ma dla mnie nadziei. Jestem taki beznadziejny, nie? Że, że, że jest tak trudno. I, i myślę, że to jest no, no fundamentalne, nie? Żebyśmy jakby tak też postrzegali Ducha Świętego, który, który ma mnie jakby prowadzić, nie? Który, który daje mi takie światło. Coś może no, z waszego życia konkretnego, nie? Jakby kiedy doświadczacie takiego działania Ducha Świętego, nie tylko, że jak jest mi smutno, to mnie Duch Święty pociesza, bo to tak może brzmieć troszeczkę jak nie z tego świata, ale w jakimś konkrecie, nie? Że, że, że może taka sytuacja, która się wydarzyła.
To znaczy, jeżeli chodzi o taką konkretną sytuację, która miała miejsce w naszym życiu, to jest, wydarzyła się parę lat temu, kiedy y, moja teściowa, a mama mojego męża zachorowała ciężko i tak naprawdę była jedną nogą na tamtym świecie, więc my w tej sytuacji tak modliliśmy się do Boga, do Ducha Świętego, a oddawa- oddając ją po prostu w ich ręce, nie wiedzieliśmy, co się stanie, co będzie dalej, a okazało się, że można powiedzieć, że to był cud, bo, bo teściowa przeżyła i żyła z nami jeszcze ładnych parę lat. I ona też była dla nas takim świadectwem życia wiarą i ona nas też, nam też pokazywała Boga.
Jego działanie w jej życiu.
Mhm. No to jest pewien fakt bardzo konkretny, że życiowy, nie? Że płynące, pokój płynący z modlitwy i takie zaufanie Bogu, nie? Że On to nas przez to przeprowadzi. Nie? Słyszymy też w słowie dzisiejszym pokój zostawiam wam, pokój daję wam nie tak, jak daje świat. Jaki świat nam dzisiaj daje pokój, albo jak nas próbuje oszukać, że nam daje pokój.
Jest to bardziej takie złudne doznanie pokoju, tak? Bo to jest takie ludzki przekaz i, i takie, powiedzmy, pseudo zapewnienie, że, że będzie dobrze, że, że jakoś tam będzie, nie? A, a, a wszystko się może odwrócić w jednej chwili, bo wiadomo, wszyscy jesteśmy ludźmi i, i różne rzeczy nam do głowy przychodzą. Natomiast jeżeli chodzi o taki pokój od, od Boga, od Ducha Świętego, to jest on taki, taki duchowy, w którym można odpocząć, ale tak czuję się też, że jak przychodzi ten pokój od, od Boga, to tak schodzi takie, taka, nie wiem, takie, taki, <laughs> bym to nazwał ciśnienie, nie? Taki, taki spokój przychodzi i jest, jest lepiej i można podjąć spokojnie działanie, myśli się porządkują i
Mhm. Mhm. Czyli jakby pokój Boży, pokój, który pochodzi od Ducha Świętego, to nie jest przysłowiowy święty spokój.
jest inaczej. Nie.
Bo też, powiedzmy, dopowiem troszeczkę z tej obserwacji waszego małżeństwa. Jak was widzę na przykład w sobotę na mszy świętej o poranku o siódmej godzinie. Nie? Ktoś powie, no święty spokój można mieć śpiąc do dziewiątej, do dziesiątej albo do jedenastej, a nie wcale wstając o godzinie szóstej czy szóstej trzydzieści, żeby przyjść do kościoła o poranku, prawda? Ale no, no, no po coś przychodzicie, nie? Czy nie tylko wy, mówię, że po coś w ogóle ludzie wstają rano, nie wiem, czy przychodzą w adwencie na roraty, czy przychodzą do kościoła na adorację, czasem na długie minuty, czy, czy godziny, a czasem tylko na chwilę, nie? Ale też jest to poświęcenie jakiegoś czasu, nie? Czyli tam da się znaleźć ten pokój, o którym mówi Duch Święty?
No właśnie o to chodzi, żeby tego pokoju zaczerpnąć, tak? W miejscu, gdzie, gdzie jest Jezus, żeby tym pokojem się napełniać i po prostu trwać w nim. Dla nas ta, ta sobota to jest właśnie takim czasem, kiedy, kiedy poranne wstanie i bycie na Eucharystii porządkuje nam cały dzień.
Tak. Yy, znaczy, generalnie jest jakaś taka radość z, z obecności w Kościele, nie? Mówi się, że, że Pan Jezus jest wszędzie. Tak, ale Kościół, tabernakulum to i, i ta, ten, taki, taka cisza panująca w Kościele to jest jednak to coś, co, co przynosi taki naprawdę duży spokój i, i daje siłę na, na, na kolejny dzień, na, na, na cały dzień, żeby go przeżyć tak Po Bożemu nazwijmy to.
A co nam daje, co wam daje jeszcze na koniec? Wyszliśmy od tego i na tym też skończymy, jeszcze obecność we wspólnotach. Czy to jest też związane z tym, że należymy do wspólnot, bo szukamy jakiegoś doświadczenia miłości, bliskości, ale też pokoju?
Też. I miłości, i pokoju. Ja mam takie wrażenie, że wspólnota w ogóle przybliża nas przede wszystkim do Pana Boga. Świadectwo innych ludzi jest dla mnie osobiście bardzo, bardzo ważne, bo jeżeli widzę, że ludzie wzrastają będąc we wspólnocie, ja czuję, że ja też wzrastam będąc tymi ludźmi we wspólnocie. Przybliżają mnie do Pana Boga i ja widzę, że Pan Bóg też działa w moim życiu.
Że z drugiej strony bez wspólnoty sam z siebie też nie podjąłbym jakiegoś wysiłku, żeby pracować tak, jak się pracuje we wspólnocie, nie?
Nad sobą.
Nad sobą.
No i to jest dobra intuicja i dobra, dobry kierunek, nie? Jakoś mm, potrzebujemy drugiego człowieka, żeby nas trochę mobilizował.
Mobilizował też.
Myślę, że w małżeństwie też trochę tak jest, nie? Ja nie mam, nie mam tego doświadczenia.
Jest. Jest, jest, jest.
<laughs>
Mój mąż mnie bardzo mobilizuje.
Do, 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 do służby można przede wszystkim mobilizować, ale chyba nie tylko, nie? Też do takiego wspólnego podążania, podążania za Bogiem. No, my w, jako księża może mamy troszeczkę trudniejsze zadania, ale też żyjemy we wspólnotach i też jakoś się tam uczymy ze sobą, ze sobą przebywać, siebie uczyć. Dobrze. Niech to słowo jakoś zostanie z nami. To odkrywanie Ducha Świętego to też jest chyba pewien proces, który nigdy się nie kończy, nie? Bo, bo poruszyliśmy troszeczkę dwa aspekty. Duch pocieszyciel, duch adwokat, ten, który jakby broni nas przed oskarżeniem, ale no, Duch Święty myślę, że ma wie-, dużo więcej imion i jest jakby w jeszcze szerszych aspektach obecnym w naszym życiu i tego, żebyśmy odkrywali tego Ducha Świętego na co dzień, wam życzę i wam, drodzy słuchacze. Dzięki za to, że przyszliście dzisiaj, za to podzielenie się troszeczkę Słowem Bożym. Otwierajmy się na Ducha Świętego, przygotowujmy się na Jego zstąpienie, nie tylko raz do roku, ale no w zasadzie każdego dnia. Zawsze, kiedy otwieramy oczy, kiedy czynimy znak krzyża, kiedy jesteśmy w jakimś strapieniu, kiedy jesteśmy w jakiejś, w jakiejś trosce, niech On przybywa ze swoimi darami, aby pomagać nam być chrześcijanami. Z Bogiem.
Panem Bogiem.
Panem Bogiem.